Wisła Płock w wielkim stylu wróciła do Ekstraklasy. No to sprawdzam, kto był najlepszym beniaminkiem w historii. Tej historii dzisiaj będzie więcej, trudno w to uwierzyć, ale już 17 lat minęło od pierwszego gola Roberta Lewandowskiego w Ekstraklasie. Pytamy też, co dalej z Efthymisem Koulourisem. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to jest EkstraTime. Trzy mecze i trzy zwycięstwa. Trzeba przyznać, że Wisła Płock w wielkim stylu wróciła do PKO Bank Polski Ekstraklasy. Beniaminek wygrał w trzeciej kolejce z Piastem Gliwice 2-0, no i jest liderem tabeli. Ale z tym idealnym startem Beniaminka w nowy sezon wiąże się kilka historii. No i trudno tutaj nie wspomnieć o sezonie 2022/23. Wtedy Wisła, co prawda nie była beniaminkiem, ale miała najlepszy start sezonu w historii klubu. W pierwszej kolejce rozbiła Lechię Gdańsk 3-0, w drugiej na wyjeździe Wartę Poznań aż 4-0. Fenomenalnie od początku sezonu grali Davo i Rafał Wolski. W trzeciej kolejce Wisła pokonała ówczesnego mistrza Polski i to w Poznaniu. Wygrała z Lechem 3-1. Czwarte zwycięstwo z rzędu nad Miedzią Legnica 4-1 to już był najlepszy początek sezonu w historii zespołu z Płocka. W piątej kolejce remis w Szczecinie 2-2, ale po golu w samej końcówce. W szóstej kolejce zwycięstwo z Koroną Kielce. No i po sześciu seriach gier Wisła Płock była liderem Ekstraklasy. Miała 5 punktów przewagi nad resztą stawki. Ale po 34. kolejce już bez Davo, bez zwolnionego dwa mecze przed końcem sezonu trenera Pawola Stano, Wisła spadła z Ekstraklasy. To jeden z najbardziej bolesnych upadków w historii, bo jeszcze po rundzie jesiennej Wisła Płock była piąta w tabeli, miała 28 punktów. Wiosną zdobyła zaledwie 9. I ja nie mówię, że to się musi powtórzyć, bo na początku tego sezonu Wisła Płock wygląda naprawdę rewelacyjnie. Trzy mecze, trzy zwycięstwa, to wiemy. Wiemy, ile brakuje do pobicia rekordu klubu, no to popatrzmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o beniaminków. Najlepsze starty beniaminków w historii Ekstraklasy. W sezonie 1991-92 Widzew Łódź po awansie do Ekstraklasy wygrał 5 pierwszych meczów. Cracovia w 28 roku, także Szombierki Bytom w 63 i Stal Mielec w 70. To drużyny, które wygrały po 4 pierwsze spotkania. Taki wynik Wisła Płock może zanotować już w najbliższy weekend. Łatwo nie będzie, bo będzie grała z Widzewem, który też prezentuje się rewelacyjnie. To teraz nieco dłuższa perspektywa, bo dwa razy w historii zdarzyło się, że Beniaminek został mistrzem Polski. Pierwszy raz jeszcze przed wojną, w 1937 roku po tytuł sięgnęła Cracovia, która, co ciekawe, wyprzedziła drugiego z Beniaminków AKS Chorzów. Osiągnięcie Cracovii w sezonie 88-89 powtórzył Ruch Chorzów, który wtedy zdobył Mistrzostwo Polski właśnie jako drużyna, która pierwszy sezon grała w Ekstraklasie.
po krótkiej przerwie, po spadku do ówczesnej drugiej ligi. Jeśli chodzi o nowsze czasy, to aż tak spektakularnych historii nie było. Natomiast Beniaminkowie potrafili radzić sobie naprawdę dobrze. Arka Gdynia czy Zawisza Bydgoszcz potrafiły zdobyć Puchar Polski, ale w tabeli Ekstraklasy trochę brakowało. My skupimy się tylko i wyłącznie na Ekstraklasie i sprawdzimy najlepszych Beniaminków z ostatnich 15 lat. Top 3 przed nami, na miejscu trzecim Piast Gliwice, który do Ekstraklasy awansował w roku 2012. Gra do dziś, zdobywał Mistrzostwo Polski, medale, walczył też czasami o utrzymanie, no ale w sezonie 2012-2013 jako Beniaminek też poradził sobie naprawdę nieźle. W swoim debiucie zajął bowiem wysokie czwarte miejsce. W rozgrywkach 2012-2013 Piasta prowadził Marcin Brosz, obecnie szkoleniowiec innego Beniaminka, Bruk-Bet Termaliki Nieciecza, która swoją drogą też prezentuje się całkiem nieźle. Ale wracając do Piasta, Brosz pracował w Gliwicach od roku 2010, zbudował mocną ekipę bez wielkich gwiazd, no może Ruben Jurado był gwiazdą Ekstraklasy, ta drużyna awansowała do elity i spisywała się wśród najlepszych naprawdę rewelacyjnie. Co prawda miała ogromną stratę do mistrza i wicemistrza, więc do Legii i Lecha, ale do trzeciego w tabeli Śląska już tylko punkt straty. Czwarta pozycja dawała wtedy prawo gry w europejskich pucharach, no i wtedy było to największe osiągnięcie w historii Piasta Gliwice. Przenosimy się kilka kilometrów dalej do Zabrza i do sezonu 2017-2018. Na miejscu drugim w naszym zestawieniu Górnik Zabrze. Zabrzanie zaczęli od efektownego zwycięstwa z Legią Warszawa i dwóch goli Igora Angulo, który skończył sezon z 22 trafieniami. Ekipę z Zabrza prowadził wtedy specjalista od dobrych wyników Beniaminków, czyli wspomniany już przed chwilą Marcin Brosz. Górnik zagrał znakomitą jesień, asysty aż 16 rozdawał Rafał Kurzawa, gole strzelał Angulo. Po 19 kolejkach Górnik Zabrze przewodził tabeli. Wiosną złapał zadyszkę, Angulo miał problemy ze skutecznością, ale i tak ostatecznie Zabrzanie niespodziewanie zajęli wysokie czwarte miejsce w tabeli, które wtedy gwarantowało występ w europejskich pucharach, a Kurzawa pojechał nawet na Mistrzostwa Świata w barwach reprezentacji Polski. I czas na miejsce pierwsze, sezon 2015-2016 i Zagłębie Lubin, które rozegrało fenomenalne rozgrywki, a szczególnie fenomenalną rundę wiosenną. Zagłębie Lubin prowadzone wtedy przez Piotra Stokowca Które do elity wróciło po zaledwie roku nieobecności. Od końca lutego do końca sezonu wygrało aż 10 z 14 meczów. W ostatnich 5 kolejkach Miedziowi zgarnęli komplet punktów, pokonując podążającą po mistrzostwo Legię, ale także Lecha, Piasta, Pogoń i Ruch. No przyznacie, że to jest naprawdę niezła seria. W fantastycznej formie był Filip Starzyński, który zanotował 3 gole i 9 asyst w 16 występach. 8 goli zaliczył Michal Papadopoulos, a 6 dołożył Krzysztof Pio Pio Piątek. Od tego czasu Zagłębie nigdy nie wspięło się na podium Ekstraklasy. Do takich wyników w ostatnich latach potrafiła nawiązać jeszcze tylko Warta Poznań, która w sezonie 2021 jako beniaminek zajęła wysokie 5. miejsce. Zobaczymy, jak skończą w obecnych rozgrywkach beniaminkowie. Wisła Płock zachwyca formą, Bruk-Bet Termalica też prezentuje się nieźle, Arka trochę gorzej, no ale poczekamy, sezon jest długi. Natomiast na początku tych rozgrywek jest jeszcze jedna fajna rzecz, to jest rywalizacja o koronę Króla Strzelców, która wystartowała absolutnie od pierwszego meczu. Mamy kilku super snajperów, a w tym momencie przewodzi im Tomasz Bobczek, napastnik Lechii Gdańsk, do hat-tricka w meczu z Lechem. W ostatniej kolejce dołożył kolejnego gola z Cracovią. I Słowak ma już w tej chwili 4 bramki na koncie. Po 3 bramki mają na koncie też napastnik Pasów Filip Stojilkowicz, jego kolega z drużyny Ajdin Hasic, ale tutaj jedno ważne zastrzeżenie. Hasic opuścił boisko w ostatnim meczu z kontuzją i zawodnika Cracovii nie zobaczymy przez około 2 miesiące, a szkoda, bo był w naprawdę rewelacyjnej formie. Sebastian Bergier z GKS-u też ma 3 gole, chociaż też ostatni mecz skończył schodząc z kontuzją przedwcześnie. Jan Grzesik z Radomiaka także z 3 golami, no i snajperzy, super snajperzy Mikael Ishak z Lecha też ma 3 gole, no i Efthymis Koulouris z Pogoni również ma 3 gole. Tyle, że Koulouris w ostatnim meczu nie zagrał, zasiadł na ławce rezerwowych, oficjalnie zgłosił kontuzję, no ale wiemy nieoficjalnie, a może właściwie oficjalnie, że to nie o kontuzję chodzi, a o to, gdzie chce albo nie chce grać król strzelców poprzedniego sezonu. Historia jest taka, że Alex Haditaghi, właściciel Pogoni Szczecin, chce, aby Koulouris do końca sezonu zagrał w Pogoni, bo kontrakt ma do końca sezonu. No i najlepiej, żeby jeszcze został na kolejne 3 lata, bo taką propozycję kontraktu Pogoń Koulourisowi przedstawiła i to podobno najwyższy kontrakt w historii klubu. Koulouris chyba za bardzo w Pogoni zostać nie chce, natomiast wszystkie oferty z klubów zagranicznych, które do Szczecina przyszły, Haditaghi odrzucił i powiedział, że Koulouris jest więcej wart i że dla nich jest więcej wart. No i zobaczymy, jak ta drama będzie się rozwijać i będziemy ją na pewno śledzić. Na pewno najgorsze rozwiązanie jest takie, że król strzelców poprzedniego sezonu siedzi na ławce rezerwowych, także dla Pogoni, no bo ona też dużo traci bez Efthymisa Koulourisa. Zostajemy przy temacie super snajperów, ale teraz trochę milsze informacje i trochę wspomnień, bo dzisiaj w kalendarium o dwóch super snajperach Lecha Poznań będzie, no to czas na kalendarium. 7 sierpnia 2010 roku pierwszego gola dla Lecha Poznań w Ekstraklasie strzelił Artjoms Rudnievs. Łotysz w kolejnym sezonie był królem strzelców Ekstraklasy. Tego samego dnia w 2015 roku pierwsze zwycięstwo w Ekstraklasie zanotowała Bruk-Bet Termalica Nieciecza, która pokonała wtedy Zagłębie Lubin 1-0, a tego jedynego gola strzelił Paweł Stano. 8 sierpnia 2008 roku to dzień, w którym pierwszego gola w Ekstraklasie strzelił, uwaga, uwaga, Robert Lewandowski. Lewy w barwach Lecha Poznań wszedł z ławki w meczu z GKS-em Bełchatów i właśnie w taki sposób trafił do siatki. Tamten mecz Kolejorz przegrał, ale już w 2010 roku Lewandowski był królem strzelców Ekstraklasy, a Lech mistrzem Polski, a reszta to już historia. Na koniec sprawdzamy jeszcze, jak idzie polskim drużynom w europejskich pucharach, a idzie znakomicie. W komplecie wszystkie zespoły awansowały do trzeciej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, Ligi Europy i Ligi Konferencji. Już dziś wieczorem pierwszy mecz z mistrzem Serbii, Crveną Zvezdą Belgrad w eliminacjach Champions League rozegra mistrz Polski Lech Poznań. Rewanż w Belgradzie we wtorek. W czwartek grają natomiast w eliminacjach Ligi Europy Legia Warszawa, no i w eliminacjach Ligi Konferencji Raków oraz Jagiellonia. A w piątek startuje oczywiście czwarta kolejka PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Zapraszam na stadiony, przed telewizory, no i na naszego YouTube'a, bo skróty wszystkich meczów znajdziecie na oficjalnym YouTubie Ekstraklasy, czyli na koncie Ekstraklasa TV. Skróty i podsumowanie kolejki w każdy poniedziałek. To jest u nas także mnóstwo innych ciekawych materiałów, no i Extra Time kolejny za tydzień. Do zobaczenia.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.